Hej, witajcie, tutaj Nexos. Dziś postaram odpowiedzieć się na jedno z ważniejszych pytań, często pojawiających się na moim kanale. Czy warto grać w World of Warcraft? Mam dla Was 5 podpunktów, w których postaram się przedstawić Wam, czy rzeczywiście warto. Jeżeli Wam się podoba, oczywiście ocencie film. Jeżeli macie jakieś swoje powody, oczywiście możecie zostawić komentarz. Zaczynamy. Pierwszym i najważniejszym punktem będzie dostępność i zakup gry, jako że jest o wiele, wiele łatwiejszy. World of Warcraft ma 4 dodatki, a piąty jest już na horyzoncie. Dlatego też gracze miewali problemy z kolejnością poszczególnych dodatków, no bo co tutaj kupić, aby móc grać? No odpowiedź jest bardzo prosta. Niezależnie jaki dodatek posiadamy, możemy normalnie grać. Teraz przykładowo mamy dodatek Mists of Pandaria, no ale jest gracz, który ma jedynie podstawkę oraz The Burning Crusade. No i będzie mógł także spokojnie grać, ale będzie miał ograniczenia co do swojego dodatku i będzie mógł levelować tylko do 70 poziomu. Nowy Battle Chest 5.0 znacznie ułatwia wejście do świata Warcrafta. Paczka jest bowiem w przystępnej cenie i posiada w sobie podstawową wersję gry oraz 3 dodatki: The Burning Crusade, Wrath of the Lich King i Cataclysm. Posiada także 30 darmowych dni grania. Więc za około 30-40 zł możemy rozpocząć przygodę do poziomu 85. Następnie można zaopatrzyć się w dodatek Mists of Pandaria do poziomu 90, a 13 listopada mamy premierę najnowszego dodatku Warlords of Draenor. Trzeba także przyznać, że proces levelowania naszej postaci jest przystosowany dla nowych graczy bardziej niż kiedykolwiek. Wraz z dodatkiem Cataclysm od nowy doczekały się stare kontynenty Kalimdoru oraz wschodnich królestw. Zadania, których będziemy się podejmować, poprowadzą nas wszędzie tam, gdzie musimy być. Questy są liniowe, lecz możemy oczywiście wybrać się na jakąś własną przygodę, jeśli mamy takie potrzeby. Zdecydowanie nie będą nam potrzebne różnego rodzaju addony, czyli modyfikacje interfejsu, aby móc spokojnie dotrzeć do ostatniego poziomu, jako że standardowo na mapie będą pojawiać się miejsca oraz cele misji, co w zupełności wystarczy nawet tym, którzy nie do końca operują językiem angielskim. A więc co teraz z naszymi bohaterami? Pojawiają się liczne pytania, kim grać, jaką specjalizacją, nie mogę wybrać. No i tutaj powiedzmy odpowiedź jest także bardzo prosta. Grajcie czym chcecie. Jeżeli chodzi o levelowanie, jak i endgame, nie występuje coś takiego jak lepsza i gorsza postać. Większość zależy od tego, jak my postacią operujemy. Pojawiają się rzecz jasna lepsze i gorsze chwile danych klas, lecz zazwyczaj jest to szybko balansowane. Proces poziomowania naszej postaci jednak może być wykonywany praktycznie każdą specjalizacją. Gracie wojownikiem? To nie do końca oznacza, że musicie machać ciężkimi mieczami czy toporami. Równie dobrze możecie dobyć miecza i tarczę. Większość specjalizacji DPS, czyli zadających obrażeń, czy tankowe radzą sobie bardzo dobrze. No, z healerami, czyli lekarzami różnie bywa.
Mam 2-3 godziny dziennie. Czy warto grać? Kiedyś wydaje mi się, że mając mniej czasu nie dało się tak dużo osiągnąć. Instancje trwały od 20 do 30 minut, więc nie do końca na wszystko starczało nam czasu. Dziś natomiast, dysponując mniejszym czasem, da się małymi kroczkami coś osiągnąć. Jest to możliwe przy pomocy narzędzi do wyszukiwania grup pięcioosobowych na instancje, czy też trzyosobowych na różne scenariusze, lub też większych 25-osobowych rajdów. Klikamy, system wyszukuje graczy, przechodzicie i wychodzicie z przedmiotami. Wielu ludzi denerwuje fakt istnienia takich sposobów na grę, lecz jest to zbawienie dla tych, co są powiedzmy zapracowani. Przykładowo macie godzinkę wieczorkiem. Możecie się zalogować i zrobić jedną z czterech części rajdu. Jeżeli sprawnie pójdzie, to jeszcze uda się pójść na trzyosobowy scenariusz lub potyczkę PvP. Czy warto grać w World of Warcraft? Ja mogę sobie gadać, lecz najlepszym sposobem będzie wejść i sprawdzić samemu. Jeśli nie chcecie wydawać pieniędzy, możecie zarejestrować się na battle.net i stworzyć konto testowe trial. Wówczas możecie grać bez ograniczeń czasowych do 20 poziomu, no i można przetestować wstępnie postacie, rozejrzeć się po świecie, sprawdzić, czy typ rozgrywki nam odpowiada i tego typu sprawy. I to by było 5 podpunktów, czy warto grać w World of Warcraft. Jeżeli to Was nie zdecydowało, ja mogę powiedzieć tylko ze swojej strony, że zawsze warto spróbować. 30 czy 40 zł nie jest to majątek, a można naprawdę wejść do gry, sprawdzić, zobaczyć. Zwłaszcza że World of Warcraft jest to bądź co bądź legendarna gra, która warto poświęcić troszeczkę uwagi, sprawdzić, jak to jest, pograć, ocenić. No i oczywiście piszcie komentarze, jeżeli Wam się podobał materiał, czy też macie jakieś swoje powody, czy warto grać w World of Warcraft lub może czy nie warto grać w World of Warcraft. Zostawcie to oczywiście w komentarzach. No i zobaczymy się w kolejnym odcinku. Ocencie film, do zobaczenia. Cześć!